Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Wiedzieć Więcej. Jacek Sokal, Janusz Sadza, dzień dobry.
Witam.
W poprzednim odcinku omawialiśmy sobie sytuację, której jesteśmy świadkiem w naszym kraju. Sytuację, w której możemy spokojnie powiedzieć, że jesteśmy zniewoleni. Politycznie, gospodarczo, pod każdym innym względem ekonomicznym.
Religijnie, ekonomicznie.
Czy widzisz jakieś światełko w tunelu, które nie okazałoby się być pociągiem <laughs> później?
Każdy uważny człowiek widzi to światełko w tunelu, że rynek polityczny się załamuje. Dewaluacja partii politycznych, spadek zaufania i to musi gruchnąć. Oczywiście jak coś gruchnie, no to coś zostanie, tak? Mówiliśmy o tym powracającym starym czerwonym systemie, który zaciera już ręce, żeby te partie główne się powaliły i nie zaproponuje nic innego, bo dalej oni są sterowani tym samym. Czyli w momencie, kiedy my pójdziemy na wybory i nie będziemy mieli co wybrać, to wracamy do ery groszku i octu na półkach. Pamiętasz to?
No, oczywiście.
Starsi widzowie będą wiedzieć, o czym mówimy. No i my mieliśmy wybór, albo kupić ocet, albo groszek konserwowy. Więc ten wybór był na tyle ograniczony, że tak jak w dzisiejszych partiach. Naród jest podzielony, bo jedni chcą tego, a inni chcą tego wybrać, tak? Ale to jest dalej groszek konserwowy i dalej ten ocet. No to co nam dadzą jako trzecie? Też pewnie jakąś bzdurę, niby sprawdzoną, tak? <clears throat> Troszeczkę kurz opadł po czerwonych, ale oni dalej żyją, dalej istnieją, znają doskonale mechanizmy zarządzania.
Głoszą piękne hasła.
Pewnie, że ułożą.
Bardzo populistyczne takie.
Pewnie, no pewnie. A co, poszliby ze złymi? Wyobrażasz sobie takie tytuły prasowe albo lidy? Wracamy. Komuna wraca i teraz my będziemy was okradać. Stary, dobry złodziej wraca. Nic z tego, że złodziej, ale znany. Przynajmniej nam możecie zaufać, bo my żeśmy kradli ostrożnie. Mimo wszystko jakoś pozwalaliśmy wam żyć. No nie będzie takich tytułów, nie będą obietnice i jak wszystkie obietnice nie zostaną spełnione. Oczywiście może tam jakaś jedna, bo to zwykle tak jest, że jakaś jedna, chyba tylko PO nie spełniło żadnej, no ale teraz na przykład to 500+, no wygrali na tym 500+ i to jedyne, co się wydarzyło tak naprawdę, więc coś tam pewnie będą mieli w tej kiełbasie wyborczej.
Mhm.
Ale dalej to są ci sami ludzie, na tej samej scenie i sterowani przez tych samych zakulisowych graczy, więc nic się nie wydarzy.
Jeżeli byśmy nie poszli na wybory, bo tu nie chodzi o bunt jakiś narodowy, czy powstanie, czy anarchię nawet, to bo nie w tym rzecz.
No bo to nie będzie skuteczne, no powiedzmy sobie to.
Nie będzie skuteczne. To, że sobie pokrzyczymy, flagi jakieś pomachamy sobie na wietrze, nic to nie da, kochani. Te wiece, no tak, powtórzy się historia z rozrywki.
Poleje się krew tylko.
Opór, bierny opór, tak jak było to w Indiach, kiedy nie kupowano produktów angielskich. Palono je nawet, prawda? I wracano do swojego. To była akurat wojna o podłożu ekonomicznym, ta cichy sprzeciw. Natomiast my możemy go wyrazić po prostu przez brak przyzwolenia. Czyli po pierwsze, nie iść na wybory, albo iść i ciągłym tekstem, nie tylko skreślić kartkę, chociaż też dla leniwych skreślić wszystko, ale napisać: nie zgadzam się, żeby te osoby reprezentowały mnie. I podpis. I koniec. I wrzucać te kartki. Niech oni dostaną sygnał, że my już im po prostu nie ufamy. No to teraz każdy mądry człowiek, logicznie myślący, powie: panie Sokal, no i co zamiast? Co pan proponujesz? Będzie anarchia, tak jak w przerwie obawiałeś się. Nie, nie będzie anarchii. My musimy ruszyć tyłki i wybrać, tak jak dawnym sposobem wybieraliśmy, ludzi zaufania społecznego, którego wszyscy znają. A niech ktoś powie, a nie znam nawet nazwisk polityków, bo wywaliłem ze swojego życia telewizor, ale czy on ma sąsiadów? Czy sąsiedzi o nim dobrze mówią? Czy w radzie osiedlowej ktoś go zna? Czy on coś dobrego zrobił? Zasadził jedno drzewo chociaż na podwórku? Tych mamy wybierać. Ludzi, którzy są mężami stanu, ale mężami zaufania nas, z tych środowisk, których znamy, którym ufamy. Do tej pory taka demokracja oddolna nigdy nie zaistniała
I nie zaistnieje.
w nowożytnych czasach. Tak lub nie. A jeżeli 30-milionowy naród zdecyduje i powiedzmy, ile w tych 30 milionach byłoby ludzi aktywnych, takich i ze światłym umysłem?
To znaczy, wiesz,
10? Wyobrażasz sobie, co to jest za siła?
ciężko jest mi sobie wyobrazić sytuację, w której doszłoby do wybrania kogoś oddolnie. Jesteśmy skazani na istnienie dwupartyjnego systemu. Tak naprawdę. Zobacz, co się stało z Kukizem, chociażby na przykład.
Skazani? Przez kogo? Mhm.
Kolosalne pokłady zaufania, 25% zyskał w wyborach prezydenckich. W tej chwili
I zmarnował to.
ledwie 6% jako reprezentant pewnej części Polaków w Sejmie. Rozmyło się.
No ale jaką propozycję on miał i co zrobił? Nie zrobił nic. Wszedł sobie i tylko kłapał na temat różnych tam rozwiązań, o których zresztą średnie pojęcie miał, z tego co słyszałem.
Wiesz dlaczego? Między innymi może dlatego, że nie miał zaplecza. Dlatego, że w momencie, kiedy jedna z tych dwóch wiodących partii wygrywa wybory, to ona nie musi się martwić o swoich administratorów, ponieważ partia przygotuje temu wygranemu swoich urzędników, swoich administratorów do zapełnienia na ministerstwo takie, na ministerstwo takie i tak dalej. Natomiast no, w najczystszej postaci.
Czyli kumoterstwo.
Natomiast ktoś trzeci nie będzie miał takiego zaplecza. Poza tym, jak można byłoby go wyłonić? Spośród kogo?
Ale
I kto dałby na to przyzwolenie?
zapleczem jest kto? Ten człowiek, ten urzędnik. Przecież ci urzędnicy, którzy już są doświadczeni na swoich stanowiskach, ale takich rzeczywiście roboczych, czyli nie zaangażowanych politycznie, dlaczego mieliby być wymieniani na innych, skoro oni już się nauczyli tej roboty i są fachowcami? A teraz przychodzi nowa ekipa i tych fachowców zmienia na innych fachowców, którzy nie będą fachowcami.
Ale są swoimi.
Przez 4 lata będą się uczyć, a za 4 lata będą inne wybory, przyjdzie inna partia i znowu tych, którzy zdążyli się przez 4 lata czegokolwiek nauczyć, wywali się. Tak? Więc to jest system, który ma doprowadzić do dobrobytu w tym kraju, jak nikt niczego nie umie.
No, na tym to polega.
No to nie tędy droga. A zaplecze, czy ono aby na pewno jest potrzebne? Nam jest potrzebne przede wszystkim mocne prawo, które wyreguluje to, o czym mówiłeś, czyli polityk zatrudniony na umowę o dzieło i ostra konsekwencja i wymagania wedle tej umowy. Oni nie mają żadnych wymagań stawianych przez naród. Nasze krzyki oni sobie komentują z uśmiechami. To dla nich nie jest w ogóle żadna siła. Oni się boją tylko, tylko i wyłącznie boją się, że my przestaniemy wykonywać ich dyrektywy, ich rozporządzenia. Czyli generalnie jest do zmiany prawo. To, o czym żeśmy w poprzednim odcinku.
No ale ktoś to musi zrobić, a oni sami tego nie zrobią.
My musimy wymusić to jako naród. Kochani, list, znaczek na list kosztuje tak niewiele i koperta, że każdy z Was, jeżeli w tej chwili z tych 10 milionów aktywnych, chociaż 10%, 1 milion osób napisze list, ja się nie zgadzam na to i na to i wyślijmy to do kancelarii.
Pójdzie do kosza na przemian.
Tak? Ale będą musieli milion razy wyrzucić tą kopertę.
A w następnym tygodniu następny list. Ja się nie zgadzam imiennie na to, żeby reprezentował mnie taki i taki człowiek. Tak? Nie chcę tego pokazać swój sprzeciw. Bo to, że petycję się podpisuje i tam dziesiątki, a czasami setki tysięcy podpisów jest, to jest jakaś tam książeczka. Łatwo ją wyrzucić do kosza. Ale spróbuj wyrzucić milion. Czy ty wiesz, ile to jest? Ile jest milion? Ryza papieru to ma tą grubość, a to jest tylko 500. 1000? Wiesz, jak dużo papieru to jest? A to naprawdę niewiele kosztuje. Oni nie wykonują nic dla naszego narodu, więc powinni być zwolnieni i powinni być wybrani tacy ludzie, którzy zechcą coś zrobić dla narodu. Podpiszą umowę zlecenie po prostu. A nie z urzędu i z zawodu będą politykami i będą pląsać po salonach, za kulisami kieliszkami się stukać i śmiać się z naszej biedy i zastanawiać się, czy za 6 tysięcy można wyżyć, czy nie.
Tak.
Bo takie komentarze słyszałem bodajże 6 czy 7.
Tylko złodziej albo głupiec.
No.
Podobno.
Więc dość tego. Po prostu dość tego. Kolejna rzecz. Nie będzie dobrze w tym kraju, jeśli my nie interesujemy się zasobami naszego kraju. Czyli nie słuchamy chociażby geologów, którzy już krzyczą, zaczynają krzyczeć do nas. Mamy bogactwa naturalne. Wiemy, jak je wydobyć, wiemy, jak je przetworzyć. Polska jest gigantem energetycznym. Rozmawialiśmy o odwiertach, które są porobione na terenie naszego kraju. Tam wystarczy zamontować urządzenia i mamy prąd. Tak? Za darmo. W dodatku będziemy mogli obdarować tym prądem. Obdarować to może zły pomysł, ale sprzedać go i stać się konkurencyjnym krajem na rynku sprzedaży w ogóle energii czystej, niekopalnianej, niebrudzącej. Zniknie problem smogu, który w tej chwili jest podnoszony jako kolejny, ale to też kiełbasa wyborcza, bo tam jak już wybiorą odpowiednie osoby, to też smog zniknie, tak?
<laughs> Za pstryknięciem palca.
<laughs> Tak.
Słucha się ciebie, Jacek, jak bajkopisarza. <laughs> Po prostu rozpostarłeś przecudowny, naprawdę spektakl, który się kreuje przed moimi <laughs> oczami wyobraźni.
Jak czytałeś Verne, to też nie miałeś pojęcia, że rakiety będą latać na orbicie, tak?
Ale to jest... No tak. Zgadza się. No czego sobie i Państwu życzę i Tobie przede wszystkim jako człowiekowi światłemu, który dostrzega tego typu rzeczy.
I oby jak najwięcej ludzi też dostrzegało, bo to jest istotne.
Dostrzegać to trochę mało, trzeba ruszyć. Ja gadam, ja szerzę pewne pomysły, podpowiadam i próbuję troszeczkę rozszerzyć spektrum myślenia u naszych widzów. Ale ja nie mogę jednocześnie być tu przed kamerą i działać. Potrzebuję tych ludzi, żeby zaczęli działać, zaczęli myśleć samodzielnie, zaczęli poprzez tą słodką ignorancję ignorować decyzje, które są dla nas niekorzystne. Lawinowo w tej chwili zamykają się firmy prywatne w Polsce. Rzeź niewiniątek nastąpiła.
A przecież miało być odwrotnie.
Tak, lawinowo, bo okazuje się, że jakiś urzędnik, który ma zamiast głowy coś innego, albo ma kiełbie po prostu we łbie, nie znam imiennie, więc nikogo nie obrażam, ale jakby się pojawił, to chętnie z nim podyskutuję.
Miała być pomoc. Chętnie go obrazisz. <laughs>
<laughs> Chętnie go obrażę. Wymyślił jakąś taką ustawę, że trzeba każdą fakturkę, rozumiesz, wklepać. Nie dosyć, że mamy księgowość, to jeszcze trzeba to do jakiejś tam bazy wklepać. Wczoraj mi to tłumaczył jeden gość. Więc teraz ci przedsiębiorcy mają dwa razy więcej, czyli dwa razy księgowość. Do tego jeszcze kretyński pomysł Unii Europejskiej z danymi osobowymi wchodzi. Jeszcze dokładnie się z nim nie zapoznałem, ale czytałem wczoraj parę gazet prawnych. To nie wiadomo, po co się to robi, tą ochronę, bazowanie jakieś, przetwarzanie danych osobowych. Kolejne.
I morderczy ZUS przede wszystkim, który powoduje, że jednoosobowa firma nie jest w stanie opłacić nic więcej po zapłaceniu ZUS-u.
Tu musimy dokonać zmian, wyrzucić te dyrektywy Unii Europejskiej, powrócić do normalnego trybu pracy, wspomóc naszych przedsiębiorców, nie niszczyć ich podatkami i ZUS-ami, podczas kiedy ci wielcy gracze na naszym rynku, malutkim bądź co bądź, są pozwalniani z takich opłat.
Tak.
Im wszystko na sucho uchodzi.
A
Łamią prawa pracownicze też, tam troszeczkę się rozpęta jakaś wojenka w jakichś telewizyjkach, też zresztą obcych. I to ucichnie sobie, oglądalność nakręci, a Biedronka dalej swoje, czy tam jakieś inne.
niestety nawet tak istotna rzecz wydawałoby się dla człowieka, który przepracował kilkadziesiąt lat w swoim życiu i dostaje emeryturę, nawet tak istotna dla niego rzecz jak nieopodatkowywanie jego emerytury nie przeszła, wyobraź sobie, w naszym Sejmie. Nie podejmie się na ten temat rozmów. Emeryt będzie musiał <laughs> płacić podatek od emerytury, czyli Absurd króluje.
Odzyskać surowce, odzyskać przemysł przetwórczy, uruchomić rolnictwo. Mamy dużo rozwiązań, w jaki sposób prosto i tanio odzyskać plony. U tych małych rolników, nie u wielkoobszarowych, bo u wielkoobszarowych po prostu zrobić się tego może nie tyle nie da, co będzie to bardzo trudne. Bardzo trudne będzie przekonanie tych rolników, że to zadziała. Ale my mamy prawo wrócić do dawnego trybu, w którym my rzeczywiście wyżywiliśmy się jako naród i pół Układu Warszawskiego jeszcze żywiliśmy i my naprawdę nie mamy potencjału. Został nam skradziony. Trzeba to odzyskać. Wygonić firmy, które nas okradają, wygonić ten zagraniczny kapitał, bo on nam nic nie daje. To jest, proszę Państwa, joy and adventure. <laughs> Tak my się zachowujemy. Tak się zachowujemy. Otwarte oczy, ale ślepe.
I porozmawiamy <clears throat> sobie o tym i o innym w następnym odcinku.
Dziękuję.
Do zobaczenia. Dziękuję.
Do zobaczenia.